Siemanko w kolejnym odcinku kariery zawodnika na moim kanale, a postanowiłem sprawdzić, czy uda mi się nagrać odcinek, tak jak pisałem na karcie społeczności. No, choroba na razie ze mną wygrywa, ale trochę lepiej się czuję, więc stwierdziłem, że postaram się, może uda się wypuścić ten odcinek w tą środę. No i na początku chciałbym Wam bardzo podziękować za ostatnie wyświetlenia pod karierą zawodnika, bo łącznie to jest chyba około 3000, nawet może ponad 3000 i za łapki w górę. Naprawdę ostatnio ta seria ma mega wyświetlenia i oglądalność, wyświetlenia, oglądalność, łapki w górę. Bardzo Wam dziękuję za nowe suby, lecimy po 1200, za komentarze pod tą serią, ogólnie za dużą aktywność w ostatnim czasie. No i dobra, pierwszy mecz Atletico Madryt no nie był najlepszy. Czas przejść do kolejnego z Realu Sociedad, widzicie, który po minucie meczu wchodzę na boisko. No i tutaj akcja naszych rywali, tutaj przejmuję piłkę, błąd bramkarza, uderzyłem od razu, ale niestety nie udało mi się strzelić. Może jakbym uderzył trochę wyżej, to by się udało, ale niestety nie ma gola. Kolejna akcja Gabiego Lopeza, otrzymuje piłkę na lewej stronie. Lopez schodzi do środka, uderzył technicznie, ale tym razem poprzeczka tylko. No i na razie Gabi Lopez w tym odcinku bez gola. No staram się jak najbardziej, jak najlepiej mi się da Lopezem w Realu Madryt błyszczeć. No ale jak widzicie na początku jest ciężko. Na razie bez debiutu w pierwszym składzie, coraz mniej czasu dostajemy. Niestety nie zawsze trener jest z nas zadowolony, choć moim zdaniem oceny w tej FIFA dziwnie wyglądają. Kolejny mecz z Realem Betis, otrzymuje piłkę, Lopez strzela za pola karnego, ale broni bramkarz rywali. Tak jest, no nie najlepsze moim zdaniem uderzenie wprost bramkarza, nadal bez gola. Kolejna akcja Lopeza, przyjmuje piłkę Gabi Lopez, stwierdził, że poda do kolegi, to chyba Kulusevski. Jak nie, to kto inny. Jak nie mogę strzelić gola, to notuję asysty. Wiem, że raz mówię Gabi Lopez, raz mówię w pierwszej osobie. Tak to jest z tym komentowaniem. Ale tak to wygląda trochę. No i co? Nie ma goli, ale jest asysta, zawsze coś. Fajnie było strzelać te gole, ale na razie nam nie idzie strzelanie goli, ale w ostatnim odcinku nie było źle. Myślę, że w końcu się przełamiemy w tym kolejnym mecz z Atletico Bilbao. Wchodzimy w 78 minucie na boisko. No i czy uda nam się strzelić gola? Tutaj wygrany pojedynek przez Valverde. Lopez zagrywa. Nie, tu jest Valverde. Lopez tam zagrał do innego piłkarza. Valverde strzelił gola. No i mamy prowadzenie już 2-0 Realu Madryt. No jakiś udział przy tym golu mieliśmy. Kolejna akcja Królewskich. Tutaj prawa strona boiska, Lopez otrzymuje piłkę. Gabi Lopez ładnie tutaj się zachował. Podanie do środka Vinicius. No i 3-0.
Kolejna akcja, w której mieliśmy udział, ale bez żadnej asysty, bez żadnej bramki. Vini strzela gola 3-0. Real pewnie wygra to spotkanie, ale niestety bez jakiegoś większego naszego udziału. Choć dostaliśmy 5+ oceny u trenera, więc jest spoko. Jak mam tragiczną już ocenę, to robię te treningi na A, tak jak wam mówiłem. Przejdźmy do meczu Supercopa, wchodzę w 79 minucie i czy tym razem Lopez da radę strzelić gola? No, zobaczymy. Kolejna, pierwsza akcja w tym meczu po wejściu Lopeza. Lopez strzela za pola karnego, mocne uderzenie i w końcu Gabi Lopez się przełamuje, strzela gola. Pierwszy gol w tym odcinku, kapitalne uderzenie Argentyńczyka. Choć ten strzał był wprost bramkarza i moim zdaniem mógł to obronić, ale na szczęście dla nas tego nie obronił. W kolejnej okazji mój strzał za pola karnego. Muszę w końcu się zdecydować, że mówię albo w pierwszej osobie, albo Gabi Lopez, Gabi Lopez, Gabi Lopez. No ale mamy Gabi Lopez strzela drugą bramkę w tym meczu w końcu. Tak w końcu. Odblokowanie Argentyńczyka w tym odcinku. Widzimy, że nastąpiło. Dwie bramki Lopeza w pucharze, więc naprawdę dobry rezultat. No i widzimy, że rośnie u nas ocena menadżera plus 15, trener z nam zadowolony. Pies mi zaczął przeszkadzać, super. Gramy kolejny mecz teraz z Atletico Madryt, to był mecz finałowy, zapomniałem o tym super pucharze, że oni tam sobie rozgrywają właśnie go tak. No i mecz z Atletico, tutaj podanie górą, Lopez walczy o piłkę, wygrał pojedynek z Moliną, Lopez biega w pole karne, Lopez strzela i mamy kolejną bramkę w tym odcinku. Trzeci gol w drugim meczu Gabiego Lopeza, ależ tutaj robi salta. Argentyńczyk, kolejna akcja, tutaj Vinicius, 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 Lopez, ale tutaj spalił, ale tutaj podanie Odegaarda kapitalne do Lopeza, Lopez w polu karnym i druga bramka w tym meczu, Gabi Lopez. No jest on fire, chyba się trochę odpalił Lopez, zaczął strzelać. No i zdobywamy swoje pierwsze trofeum w barwach Realu Madryt. No plus 15 oceny menadżera, dwie bramki. Widzimy, że w szatni nastroje kapitalne. Czas na upgrade'y. Tutaj, co ja tutaj poszedłem? Ja chyba poszedłem ogólnie w sztuczki tą równowagę, tak mi się wydaje. Jeśli usłyszeliście coś dziwnego na ekranie, to był właśnie mój pies, więc tak ostrzegam, to był mój pies. Ma sens, kurde, no naprawdę postanowił się trochę wciąć w nagrywanie. No i co? Tutaj ciągle szukałem tak naprawdę co upgrade'ować. Mamy 3 punkty. Ale ciekawe co ja kojarzę, bo jak ja to nagrywam, to ja kojarzę. I to, ja nie szedłem tu w główki, ja tu poszedłem w dribbling, wziąłem te sztuczki, żeby mieć 5 i tak ich nie używam. Ale zapełnimy sobie drzewko driblingu, bo czemu by nie. Kolejny mecz to jest El Clasico, wchodzę w 83 minucie, więc trochę późno jak na to, że w ostatnich meczach grałem naprawdę dobrze. No i z Barceloną miałem swoją okazję, uderzyłem z dystansu, ale Ter Stegen naprawdę świetnie to obronił i nie udało mi się nic więcej w tym spotkaniu zrobić. To było uderzenie, które obronił, nie padły bramki. Na razie w El Clasico dużo nie pokazałem, ale plus 25 u trenera, więc coraz bliżej mojego debiutu w wyjściowym 11 królewskich. Jest naprawdę ostatnio jest coraz lepiej, jeśli chodzi o te oceny. Kolejny mecz z Cadizem, już wchodzę w 58 minucie, więc zostaje aż 32 minuty na pokazanie swoich umiejętności. No widzimy, że Cadiz wyrównał, ale tutaj Lopez się rozpędza, Gabi Lopez, Lopez, Lopez w polu karnym, Lopez strzela. No i mamy bramkę, kapitalne wykończenie Gabiego Lopeza, Argentyńczyk, kolejny gol w tym odcinku. No i wyprowadza Real na prowadzenie. Kolejny świetny mecz, jedna bramka, 15 plus oceny menadżera. No robi się coraz ciekawiej moim zdaniem. Coraz bliżej tego debiutu w wyjściowym składzie. No i kolejny mecz z Puchar Króla gramy z Cadizem. Nie z Cadizem, tylko z Ibizą na wyjeździe, więc fajnie było strzelić gola, no bo gramy z o wiele słabszą drużyną. Tutaj podanie Lopeza do Viniego i Gabi Lopez notuje asystę 2-0, gol Brazylijczyka, asysta Argentyńczyka, no i 2-0. Kolejna akcja, podanie do Lopeza na prawą stronę boiska, Gabi Lopez, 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 Lopez strzela, broni bramkarz. No trochę pazernie tutaj Gabi Lopez, ale obronił to nasz bramkarz rywali. Tutaj Lopez, kolejna akcja, tutaj trochę się pogubił, nie wiem, podał do Benzemy i mamy 3-0. Druga asysta Lopeza w tym meczu, naprawdę dobre spotkanie Argentyńczyka. Ale to nie koniec jeszcze emocji w tym spotkaniu. Lopez ma piłkę, przedziera się, Gabi Lopez, Lopez, uderzenie zablokowane, Lopez walczy o piłkę, Vinicius do Lopeza, Gabi Lopez, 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 piłka przed polem karnym, uderzenie z Kazika i 4, chyba 4-0. Gol i dwie asysty Lopeza, kapitalny mecz Argentyńczyka, zawodnik meczu. No i Lopez pomału pokazuje to te swoje wielkie umiejętności z Boca czy z AS Monaco w Realu Madryt. Tutaj wchodzę na pozycję SPD, SP, na SP. Stwierdziłem, że nie gram tego spotkania. Nie będę grał na pozycji, która mi nie pasuje, nota fatalna, ale no bez przesady. Jestem napastnikiem, gram jako SP. W kolejnym spotkaniu gramy z Celta Vigo, wchodzę w 57 minucie za Karima Benzema. Gabi Lopez wchodzi właśnie, Kostucha weź, w końcu się ogarnij. Lewa strona boiska, akcja Realu, tutaj Vinicius świetnie do Fede Valverde, jak się nie mylę. Nie, to nie jest Valverde, ale jest bramka dla Realu Madryt. Kapitalne wykończenie piłkarza z numerem 16, nie wiem kto to jest. Ale gramy dalej. No przegrywaliśmy z Celtą. Gabi Lopez ma piłkę. Lopez, Lopez, Lopez podał tutaj Kulusevskiego, ale może lepiej było tutaj nie podawać. Coś tutaj się trochę popsuło w tej sytuacji. Ale to jeszcze nie koniec. Lopez ma piłkę, strzela, ale ten strzał był fatalny. Nubel broni i 2-1 Real przegrywa. Bez gola, ale plus 15 do oceny menadżera, więc naprawdę spełniam te cele. W kolejnym meczu znowu z ławki. No wchodzimy cały sezon na razie z ławki. No i tak to wygląda. No, bym mógł być w pierwszym składzie, ale staram się tego nie robić tymi treningami. Gramy z Sociedadem, Lopez, prawa strona boiska, Lopez gra z opaską kapitana, Lopez strzela, to uderzenie było słabe. No, wchodzę na boisko, dostaję opaskę kapitana, naprawdę mega wyróżnienie. Lewa strona boiska, Gabi Lopez, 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 Gabi, Gabi. Tutaj mógł podać do Winiego, ale Lopez się trochę pochawił. No i fatalnie to wykończył. Końcówka meczu, mamy pustą bramkę, Courtois w końcu zagrał do Lopeza. Gabi Lopez, Lopez strzela, piłka zmierza do bramki, 2-0, gol do pustej bramki Lopeza. No i ta radość to jest śmieszna trochę, ale taka jest ta gra. Gol do pustej bramki, liczy się, że padła bramka. No i Lopez skończy mecz z golem, więc spoko, 20 plus 25 oceny, 25 plus oceny menadżera. No i mamy debiut w wyjściowym składzie i to w Lidze Mistrzów, więc naprawdę mega uczucie. Szkoda, że hymn Ligi Mistrzów się nie synchronizuje podczas gry u kariery zawodnika. Kiedy powinien lecieć hymn, leci jeszcze taka melodyjka z gry, dlatego go nie puściłem. Ale mamy tutaj trening, lista, skład na następny mecz. Tutaj Benzema niepocieszony, że nie zagra w pierwszym składzie. Lopez podchodzi do listy i patrzy, że jest tam jego nazwisko. Gabi Lopez w Lidze Mistrzów w pierwszym składzie. Courtois mu gratuluje. No i co? Czas na debiut w pierwszym składzie. No co tu innego zostało? No, bardzo długo czekaliśmy na tą możliwość, by zadebiutować. Gramy z Manchesterem. Z Manchesterem City to już jest faza pucharowa Ligi Mistrzów. No i wchodzę jako SN, Kulusevski, Vini na bokach, więc naprawdę no zobaczymy, jak to nam wyjdzie w tym odcinku, w tym spotkaniu. No City powinno być niełatwo. Oni Goretzkę kupili na przykład, no proszę, ciekawie. Pedriego mają, no ciekawe te nazwiska City. No mocna ekipa. Tutaj widzimy piłkarzy Realu Madrid w kurteczkach jeszcze przed spotkaniem. No i co? Czas na debiut w pierwszym składzie. Piszcie śmiało teraz w komentarzach, jakby mi poszło. Jak typujecie. No City prowadzi, ale tutaj jest pressing Realu Madrid. Tutaj Gabi Lopez presuje z Vinim. Ederson ma piłkę, Ederson, Ederson. No i ten pressing się opłacił, bo zobaczcie, strzelamy gola. Fatalne zachowanie Edersona, jeszcze piłka do mnie, ja strzelam sobie Z Rabony 1-1, ale to było śmieszne, co zrobił Ederson. No komputer tak gra, że wystarczy go trochę przycisnąć. Zobaczcie tutaj na nasz pressing. Czterech piłkarzy. Valverde, Elmas, Kulusevski, Vini i Lopez. I mamy gola na 1-1. Kolejna akcja Realu Madryt. Gabi Lopez kapitalnie się przedarł. Lopez w polu karnym. Gabi Lopez, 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 Lopez podaje do Fede Valverde. Nie, to jest Elmas i mamy 2-1. Macedończyk strzela gola, który wyprowadza Real Madrid na prowadzenie w tym spotkaniu. Kolejna akcja Realu, druga połowa. Piłka do Kulusevskiego, Kulusevski do Lopeza, Gabi Lopez ma dużo miejsca, wchodzi w pole karne, lewa noga, kapitalne wykończenie argentyńskiego piłkarza, 3-1, Gabi Lopez jest w genialnej formie, genialny debiut w pierwszym składzie Realu Madryt, ale to jeszcze nie koniec. Gabi Lopez przedziera się przez obrońców, Lopez w polu karnym i Gabi Lopez ma hat-tricka. 3 gole i asysta. Czy można zadebiutować lepiej w pierwszym składzie tak wielkiego klubu? No nie wiem, kapitalny mecz Argentyńczyka. Mecz ogólnie się skończył 4-3, więc będzie jeszcze bardzo ciekawy w rewanżu, ale ten debiut w pierwszym składzie potwierdził, że jestem mega piłkarzem, że Lopez jest mega piłkarzem. No i następne spotkanie również w pierwszym składzie, 3 gole i asysta. Czas na mecz w La Liga, ale na początek sobie tutaj zupgrade'ujemy piłkarza, bo możemy. 4 punkty dostępu mamy. Postanowiłem dać się w ustawienie w ataku, bo trzeba to zupełnić, to tak chciałbym tu trochę pozapełniać te drzewka. Fajnie, że jest o wiele więcej do upgrade'owania w tej FIFA niż poprzedniej. Tych punktów dostajemy tak długo, jest więcej leveli. Kolejny mecz Atletico Madryt w lidze. No i kolejna akcja, Lopez uderza. Wyjście mecz w pierwszym składzie, uderzenie niestety bez gola. No Atletico nas lało w tym meczu niemiłosiernie i co mogę wam powiedzieć. Tutaj Lopez postanowił zabawić się indywidualnie. Gabi Lopez mija Niklasa Schule. Lopez biegnie, lewa noga w polu karnym, pokonuje Oblaka, jest 3-1. No Atletico nas zlało, ale Lopez daje jeszcze nadzieję na to, że uda się odrobić tę sytuację. 3-1, Gabi Lopez, kolejna bramka w tym sezonie. No jest niesamowity, niesamowity. Ale ta akcja była naprawdę bardzo ładna. Kolejna akcja kontra Lopeza. Gabi Lopez wykorzystuje swoją szybkość, rozpędza się, biegnie, biegnie i biegnie i biegnie. W polu karnym strzela i 2-3. Jest bramka kontaktowa, ale niestety nie udało się nam zremisować tego spotkania, nawet wygrać. Przegraliśmy, ale kolejny świetny mecz Lopeza, plus 25 do ceny menadżera. Kolejny mecz z Sevillą, trzeci mecz rzędu w pierwszym składzie. Już mam 85 overalla, więc idzie mi, jeśli chodzi o upgrade, naprawdę dobrze. Zobaczymy, jakiego overalla wbijemy. No chciałbym, tak jak mówiłem, no jak wygram Ligę Mistrzów, Dostanę złotą piłkę i Mistrzostwo Świata, to może skończę tą karierę i zajmiemy się jeszcze inną. Tutaj Lopez podaje kapitalnie w piątej minucie do Fede Valverde i Real prowadzi już w piątej minucie 1-0. Nie, to Kulusevski. No ale kolejna asysta Lopeza w tym sezonie. Tutaj Lopez wygrywa pojedynek z drużyną przeciwną. Getafe jest w ogóle liderem La Liga, przecież to jest śmieszne. Podaje do Fede. Fede w polu karnym strzela 2-0. Druga asysta Lopeza. Dobrze, jeszcze minuta do końca tego filmu, co mam nagrać, bo już nie mogę, już nie mam siły. Ale Fede naprawdę świetne wykończenie. Akcja Sewilli, ale odbieramy piłkę. Podanie lewą stronę, <laughs> kurde, sorry. Gabi Lopez się uwalnia, leci, biegnie, strzela i mamy gola na 3-0. Miałem małą zawiechę, bo musiałem coś zrobić przy tym komentowaniu teraz i tak, ale mamy gola, naprawdę dobre spotkanie, goli, dwie asysty i idzie nam naprawdę świetnie w tym meczu. Kolejna akcja Lopeza, wykorzystuje swoją szybkość, mija Orbana, wchodzi w pole karne, strzela i mamy gola na 4-0. Dwie bramki, dwie asysty Lopeza, naprawdę genialny występ Argentyńczyka. Po raz kolejny pokazuje, że jest genialnym piłkarzem, genialny mecz w pierwszym składzie. Na razie te mecze w pierwszym składzie Lopeza są wybitne i pokazuje swoją wielką formę z Monaco w przyszłości. Tak wygląda nasze statystyki. 27 goli, 9 asyst w 37 spotkaniach dla Realu Madryt. W pierwszym sezonie, który jeszcze się nie skończył, to naprawdę moim zdaniem są świetne statystyki. Pamiętajcie, że jeśli Wam się spodoba ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, na razie.